Siema! Witajcie na kanale AkwaMelon TV. Co dzisiaj? Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć, co tam kurde siedzi w tym moim filtrze, dajmy na to, co tam używam, między innymi, i jakich tam środków ewentualnie używam do wspomagania tego akwarium, albo jakich używałem przy restarcie. Akwarium ma teraz 4,5 gdzieś tak tygodnia. Ryby są już, jak wiecie z poprzedniego filmu, wszystkie wpuszczone. Kwarantanna się zakończyła, że tak powiem. Długo, długo tych ryb tam jakoś nie sprawdzałem, nie ten. Raczej źródło było pewne i hodowca, więc nie bałem się o jakieś choroby. Jedynie co tam podmieniałem powoli tą wodę, żeby się przyzwyczaiły do wody z mojego akwarium. No i już te ryby są. Oczywiście są jeszcze trochę przestraszone. Jedyne takie na pierwszym planie, no to tak jak mówiłem, moje wariaty, które były poprzednio, na przykład Mekka. Mekki bardzo dobrze się, kurde, prezentują w tym akwarium, bardzo dobrze się wkomponowały, cały czas są tutaj z przodu, jak widać, coś tam sobie szaleją. No ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj miało być, tak jak powiedziałem na wstępie, media filtracyjne między innymi. I tak, Matrix. Matrix Seachema. Medium filtracyjne o dużej porowatości, jak podaje producent, 700 metrów kwadratowych pojemności dla bakterii w jednym litrze tego specyfiku. Oczywiście pomaga to w bardzo dobry sposób likwidować azotyny, azotany i amoniak z akwarium. 700, pojemność jednego litra tego odpowiada według producenta 170 aż litrom biobali plastikowych. No to to jest naprawdę potężne medium filtracyjne o dużej, dużej, dużej objętości. No i po prostu uważam to jeden z najlepszych na rynku. No nie będę tu reklamował, każdy ma jakieś swoje przemyślenia i tak dalej. Wszystko może być medium filtracyjnym. Nie trzeba od razu ładować się w takie koszta, bo to oczywiście troszkę kosztuje. W moim akwarium miałem często keramzyt, który też jest całkiem dobry. Na przykład, ale Bioceramax 1600 Aquaela.
To będę za chwilę dosypywał do... Zobaczymy, czy jest tylko, kurde, trochę często. No dobra, jest tam pseudoostrość. 1 litr i uwaga, 1600 m2, czyli ponad dwa razy więcej niż Matrix od Seachema. Nie wiem, ile w tym prawdy, nie chce mi się w to wierzyć. Nie czytałem jakichś opinii na temat tego Bioceramaxaquaela, czy to jest jakoś bardzo dobre, czy ten. To są takie kulki. Nie są to takie jakieś spieki, walce, takie jak najczęściej spotykane, tylko są to takie kulki. To poleci oczywiście do woreczka, który mi jeszcze został. I prawdopodobnie nie pójdzie to do filtra wewnętrznego, jednak dołożę małego chinola HW304 bodajże, nie wiem, któryś z tych numerów, niewielki, ten jeden z mniejszych. Walnę go, zamknę go na stałe, tylko z jakąś małą gąbką, żebym ją z góry czyścił, a tak to będę tam wysypany do fulla tym Aquaelem, najwyżej dosypię tam jeszcze keramzytu i zobaczymy, no bo Matrixa już nie ma, Matrix już jest sypany w tym filtrze wewnętrznym, w miejscu, no tam jest dość dużo miejsca, tam jest na tyle miejsca, że wejdzie tam trzecie medium filtracyjne, biologiczne. To już jest juwelowskie, standardowe XL do mojego zbiornika Cirax. Nie znalazłem nigdzie na internecie, jaką on ma pojemność w litrze, w sensie powierzchnię, o, źle powiedziałem, powierzchnię filtracyjną. Ale to już jest, proszę, z koszykiem. O. To już jest z koszykiem. Tu widzę, że należy to przepłukać przed włożeniem. O, sypie się nawet z tego. To już jest z koszykiem takim gotowym, dopasowanym do mojej wielkości mojego filtra. Dopiero to dzisiaj kupiłem. Zobaczymy, czy tutaj coś o tym jest napisane, ile ten łobuz ma, że tak powiem, powierzchni, kurde, w tym pewnie nie ma, bo to kurde nie mogłem tego nigdzie znaleźć na internecie, nie ma. Nie, to są tylko reklamy. Dobra, nieważne. Tego Ciraxa zmieszczę po prostu jeszcze w tym filtrze juwelowskim wewnętrznym. Jest tam miejsce, bo, że tak powiem, Matrix w woreczku, który tam jest, został zamiast gąbki, wyciągłem jedną gąbkę niebieską, tam wsadziłem Matrixa, ale producent na instrukcji, którą czytałem, pokazuje, że nad tymi, nawet jakby miał te dwie gąbki, można wsadzić właśnie ten koszyk Ciraxa i tam jest dodatkowe biologiczne ten, więc praktycznie W tym wewnętrznym filtrze będę miał gąbkę taką na dole już typowo dla bakterii. Tak jak mówi producent. Później jest worek Matrixa i teraz będzie tam jeszcze ta skrzyneczka, ten koszyk Ciraxu. No i tutaj mamy Fosmax Basic. Używam, gdy jest jakieś zagrożenie glonami, że tak powiem. Używałem tego, gdy na przykład po sprawdzeniu parametrów miałem bardzo wywalony fosfor. Fosmax troszkę ratował mnie, spadał ten, że tak powiem, fosfor bardzo szybko. Gdy na przykład gdzieś wyjechałem, czy coś nie podmieniłem wody, wróciłem i stosunek azotanów do fosforu, azotu do fosforu się posypał. No, mówią, że ma być 1 do 10. Wywaliło mi tak, że fosforu na przykład było tyle samo co azotu, no to to jest według mnie śmierć. Śmierć dla akwarium pod względem czystej pracy bez glonów. Glony wywali od razu. No to ten Fosmax. Nie stosuję go często. Czasami, może dwa razy go użyłem. Bodajże częściej używałem Seachema, tylko już nie pamiętam teraz, kurde, nazwy tego. Coś takiego też absorbuje fosfor. Można to go regenerować w jakimś chlorowym na przykład wybielaczu albo domestosie bezzapachowym. Później trzeba oczywiście bardzo dużo. Można go płukać, można go regenerować po prostu, że on sobie tam zczarnieje. Nie pamiętam, kurde, teraz tej chemii, pewnie wam się tam do ekranu pojawi teraz jego nazwa, bo po nagraniu tego filmu przeczytam. Więc częściej stosuję właśnie Seachema i teraz tak. Seachem Pristine. Seachem Pristine. Środek zwiększa jakość wody. Bardzo szybko i bezpiecznie eliminuje detrytus, czyli azotany, czyli odchody, czyli dziadostwo, czyli resztki żywności, materię martwą, organiczną, resztki po tym. Czyli jak gdzieś wam zalega karma, większe kawałki, ciężko dostać się z odmulaczem. Są takie miejsca, masz rośliny. Walisz to do akwarium w zalecanej dawce i to zawiera bakterie, które rozkładają to na mniejsze po prostu cząstki, na cząstki takie, które filtr biologiczny z łatwością rozniesie, rozwali, woda to rozpłynie, a nie siedzą cząstki stałe między tam drzewami, korzeniami, zakrzaczonymi roślinami gdzieś tam i tak dalej. Więc to po prostu likwiduje organiczne dziadostwo. No. Jest to też dla morskich akwarium i dla freshwater. Stabylity. Stabylity, bakterie Start filtra tak jakby, jednym z krótkim zdaniem startuje szybko i bezpiecznie filtrację biologiczną w akwarium. Na starcie od razu tam wlewałem daną dawkę. Później po podmiankach też można to stosować. Mi się już to skończyło, nie wiem, czy będę to używał. Zobaczymy. Na pewno jest idealne do startu nowego akwarium, bardzo szybko. Tak jak pamiętacie na filmie, nie wiem, po 2 tygodniach się dziwiłem, że tam już kurde azotyny, azotany już spadły i nic tam się nie dzieje. Dzisiaj mierzyłem, jest tak samo, azot i azotyny i azotany są NO3, NO2 są na bardzo niskim poziomie. NO2 chyba praktycznie tam nie było tego w ogóle. Więc te stabylity naprawdę polecam, to są bardzo dobre bakterie do startu i później już utrzymywania akwarium po podmiankach. I trzecia rzecz, którą używam, Prime. Prime też jest tak jakby do startu lub przy podmianach. On likwiduje chloraminy, chlor i amoniak. Czyli też takie dziadostwo niepożądane dla nas i szczególnie dla ryb. Neutralizuje metale ciężkie, ale co też ważne, pomaga naszym rybkom. Ochrania warstwę śluzową na ciele ryb i regeneruje ją szybciej. Czyli jeżeli tam jakieś, nie daj Boże, poparzenia chlorem, jakieś tam kurde uszkodzenia tej tkanki, no to ten specyfik pomoże rybie dojść do siebie. Nie używa się go dużo, tu już jest kropelkowe odmienianie. 2 kropelki na 4 litry bodajże, no to 20 kropelek na 40 litrów. Nowej wody, czyli dodawanej, podmienianej. No i to też super wpływa na ryby. Co ważne, wrócę jeszcze na koniec do tego Prime i stabylity. Sprawdzone przez Akwałobuza i też tam jeden kolega na komentarzach pod jakimś filmem zapytałem, czy to naprawdę działa. Te dwa specyfiki razem dodane praktycznie niwelują smrodek. Smrodek, który towarzyszy startowi nowego akwarium z jakimiś korzeniami, z korzeniskami, z liściami, z takim po prostu dziadostwem, czyli najczęściej black water. Lubi sobie to zaśmierdzić, lubi sobie to po całej chałupie ten, waląc te dwa środki razem praktycznie nie śmierdzi ani ten. Ja miałem z tymi korzeniami problem, szczególnie z tym po prawej, tak jak mówiłem. On tam sobie, kurde, ciężko dochodził do siebie, aż go obrałem z kory całkowicie i tak dalej, ale wsadzałem go takiego do akwarium jeszcze, no, Takiego smrodka, ale żadnego smrodu nie było, nawet jak pokrywę podniosłem, nic nie było czuć, co dopiero na mieszkaniu, w ogóle nie było żadnych problemów z tym. No więc te rzeczy, że tak powiem, używam. Te rzeczy używam, tak jak mówiłem, Cirax idzie do wewnętrznego, Matrix już tam jest. Bioceramaxaquaela to idzie do tego Chinola, tam dam tylko jedną gąbkę niebieską, prawdopodobnie, żeby mi likwidował te brudki, żeby to tam wszystko nie szło, a reszta to już będzie do fulla tym Bioceramaxem, bo pielęgnice nieważna jest tak, jakby to powiedzieć, nie wiem, pH. pH mają tak 6,5, 7, nawet 7,5, nie ma problemu. Twardości też jest nie trudno utrzymać pod pielęgnicę, no bo jak pH 7, 7,5, no to twardość też nie musimy zbijać do minimum, bo to się wiąże z tym, że twardości nie muszą być poniżej 4, 5, bo wtedy to pH też musi być niskie, to jest taka zależność. Więc z tym też nie jest problem. Najważniejsze jest czysta woda, że tak powiem, biologicznie. Może sobie coś tam pływać, jakiś kawałek korzenia, jakiś liść, kuźwa dziadostwo, ale biologicznie ta woda musi być perfekt, żeby te ryby się dobrze czuły. Czyli filtracja biologiczna jest po prostu najważniejsza, częste podmiany wody, więc w tą stronę idę. Dlatego zdecydowałem się na tyle mediów biologicznych. I ten dodatkowy filtr też pod biologia, bo nie przeszkadza mi tam, że tam coś tam może pływać, jakiś brudek czy coś. W sensie takie śmietki, no ryby kopią dużo w tym piasku, więc coś się tam z niego co chwilę unosi. Potrwa trochę czasu, zanim to wszystko sobie da radę z tym i całkowicie zniknie z tego, przestanie pylić, że tak powiem. Nie ma tak źle, no jest i lekka mgiełka, ale tak jak mówię, ryby tam szaleją. Nie będę zanudzał więcej. To tyle, jak macie jakieś pytania, co się sprawdza, nie wiem, gdzie najtaniej kupić, czy kurde, co się tam z tym dzieje, co ile to wymieniać, no to już nie będę tutaj wam zawracał głowy, to tylko w komentarzach. Śledźcie mnie dalej, bo dobrze, że oglądacie moje filmy. Jest już parę stałych widzów. Pozdrawiam was serdecznie i dzięki, że oglądacie. Trzymajcie się. Do następnego razu. Siema.